Cześć, witam Was serdecznie. Dzisiaj będzie prawdziwy klasyk. Porozmawiamy o zimnej wojnie od wydawnictwa Phalanx. E, ta gra była kiedyś wydana w Polsce, wydawał to Bart, było to prostokątne pudełko. Teraz pierwszy raz mamy kwadrat, co na pewno cieszy wiele osób, które lubią gdzieś tam, żeby ładniej gry wyglądały na półce. Teraz ta gra moim zdaniem prezentuje się zdecydowanie lepiej. E, I ja kiedyś już grałem w Zimną Wojnę. Nigdy nie recenzowałem, ze względu na to, że za mało odbyłem rozgrywek i stwierdziłem, że nie jestem takim znawcą. Dzisiaj stwierdziłem, że w ramach tej luźniejszej formy, czyli zagrałem wy, jestem w stanie w kilku słowach powiedzieć Wam o moich odczuciach związanych z tą grą. Więc co można powiedzieć? Jest to hiper, hiper, hiper tematyczna gra opowiadająca właśnie o konflikcie Stanów Zjednoczonych ze Związkiem Radzieckim. Mamy tu tylko i wyłącznie grę dwuosobową, w której podstawową mechaniką jest zarządzanie kartami na ręce. Zaczynamy mając osiem takich kart i w każdej rundzie będziemy wybierali poszczególne karty jako wydarzenie i ewentualnie jako też punkty operacyjne, które pomagają nam w wykładaniu znaczników na planszę. Czym więcej zdobędziemy wpływów, tym więcej zdobędziemy punktów. I gra, gra kończy się w zasadzie na dwa sposoby, można powiedzieć, albo no trzy. Tak? Albo wybucha po prostu wojna nuklearna i wtedy przegrywa osoba, która do tego dopuściła. Ewentualnie gramy dziesięć rund i wtedy zliczamy punkty ze wszystkich regionów, albo ktoś może szybciej wygrać, jeżeli zdobędzie dwadzieścia punktów zwycięstwa w czasie rozgrywki. Także jest to taka duża przepychanka związana z zarządzaniem swoją ręką, tymi wydarzeniami w takiej kolejności, jak nam pasuje, żeby przeciwnik tego nie wykorzystał. E, także rzecz, która mi się podoba w ogóle najbardziej w tej grze, to właśnie te karty. Moim zdaniem jest to najlepsza gra pod względem właśnie zarządzania kartami, talią, która jest przygotowana dla wszystkich graczy obok Brassa, obok Race for the Galaxy. Zimna Wojna moim zdaniem robi to najlepiej, czyli mamy grubą talię różnych kart, tutaj chyba każda, każda jest inna i zastanawiamy się, którą zagrać, którą przetrzymać, której nie wykorzystać w tej chwili. I to jest jakby moim zdaniem cała kwintesencja tej gry, bo jeżeli mielibyśmy okrojoną wersję związaną z tym, że tylko i wyłącznie wykładamy w ramach akcji swoje żetony na planszę, to ta gra byłaby taka mocno szachowa, a dzięki temu, że mamy pewną losowość w tym, jakie karty dostajemy na rękę, jesteśmy w stanie jakby mieć ten rebus właśnie w tym miejscu. Rzecz, której nie lubię i dlaczego jakby uważam, że nie do końca może to jest gra dla mnie, to wydaje mi się, że jest to próg wejścia. Ja, ja poprzednia edycja, w którą grałem, to była zdaje się pierwsza czy druga edycja, więc tam zamiast tej fajnej takiej tekturowej planszy mieliśmy po prostu kawałek kartonu, który wystawał, wybrzuszał się na środku stołu, przez to wszystkie żetony z tego spadały, więc to całe doświadczenie było po prostu bardzo mgliste, ale to, to co też zapamiętałem, to była trudność w nauce tej gry. Tak dzisiaj, mimo że komponenty są zdecydowanie lepsze, to nadal jest to gra, którą naprawdę moim zdaniem trzeba grać dosyć często, żeby zapamiętać jej, jej zasady. Podstawowa mechanika jest naprawdę prosta, bo tu w zasadzie możemy ze trzy różne rzeczy robić, tak? Czyli możemy e, rozwijać nasz wpływ, możemy zrobić przewrót i w zasadzie wszystko, wszystko w tej grze wymaga użycia kart i, i często rzutów kostkami. E, no i, i jakby to wydaje się proste, no ale jak zobaczycie sobie kartę podpowiedzi, jak ona wygląda, to jest to nieco przerażające moim zdaniem. Wydaje mi się, że mogli to lepiej, mogli to nieco uprościć jak na dzisiejsze standardy. Nie mówię o wydawnictwie Phalanx, które jakby jest tylko tu i wyłącznie tłumaczy tę grę, a bardziej właśnie oryginalny wydawca, który przez to, że ta gra stała się jedną z najlepiej ocenianych gier i ona jest w czubie dalej rankingu Board Game Geeka, mi się wydaje, że kolejna jakaś tam edycja powinna nieco wygładzić. Ja wiem, że nie do końca może to jest jakby target tej gry, bo ta gra jednak celuje, to jest wydawnictwo G M T, czyli ona celuje w graczy bardziej skupionych na historii i na, na raczej grach wojennych, a mniej do, do takiego szerokiego grona, więc to nigdy nie miała być pewnie jakaś mega popularna gra, taka się stała i nie wiem, dlaczego nie poszli za ciosem, żeby nieco ugładzić te zasady, bo naprawdę gra jest elegancka i prosta, ale trzeba to nieco lepiej zrobić, bo ja, jako zaawansowany gracz, mam duże problemy, żeby po raz kolejny przebijać się przez tą instrukcję, która jakby sama w sobie ma stron prawie czterdzieści, tak, trzydzieści sześć stron, z czego tam powiedzmy samych zasad jest może dziesięć piętnaście, ale, ale są to naprawdę drobnym druczkiem zapisane zasady i jest tego naprawdę sporo do, do nauczenia się przed każdą kolejną rozgrywką. No i e, jak ja bym oceniał na chwilę obecną tę grę? Tak jak mówię, e, doceniam, ale nie sądzę, żebym jakoś bardzo, bardzo często do tego wracał ze względu na to, że podejrzewam, że jeżeli usiądę do tego za miesiąc, dwa czy trzy, to znowu dużą część zasad musiałbym sobie przypominać i, i nie byłoby to zbyt przyjemne przy tego typu instrukcji. Gra na pewno wielu osobom się, wielu osobom się spodoba. Pewnie oglądający ten filmik to często są osoby, które już gdzieś tam w to grały i grają, więc tutaj podejrzewam, że nikogo nowego nie przekonam. Jeżeli zastanawiacie się, czy chcecie w to zainwestować, to zastanówcie się, czy lubicie gry takie, wiecie, dwie trzy godzinki, które wymagają od was e, poświęcenia. Tak, bo, bo jest to też gra, która, tak jak w moim wypadku, jestem graczem, który siada, wiecie, do gry i gra raz, dwa, trzy razy w daną grę i ona później ląduje na półce i wraca dopiero za jakiś czas. Ta gra wymaga jednak ogrania. Nawet w instrukcji mamy zapisane informacje o przebiegu rozgrywki. Tutaj są tak, najlepsze otwarcia, czyli najlepsze zagranie na początek, najlepsza strategia, jakieś tam rzeczy, które są, które trzeba robić, ale do tego trzeba w to kilka razy zagrać, żeby to prawidłowo ocenić. Także moja ocena końcowa będzie taka, że ja w Zimną Wojnę chętnie zagram, ale tutaj taka mała gwiazdeczka związana z tym, że najchętniej, jeżeli ktoś mi to wytłumaczy. Także jeżeli spotkasz mnie na konwencie, będziesz miał w ręku Zimną Wojnę i powiesz, czy zagramy, ja się zapytam, czy znasz zasady, jeżeli znasz, ja w to chętnie, chętnie zagram, bo mówię, jest naprawdę intrygująca gra, dłuższa, głębsza, wymagająca jakby strategii i myślenia i zarządzania ręką, co ja uwielbiam.
Ale mówię, te, te niektóre szczególiki mi tutaj uciekają i, i, i ja bym bardzo chciał w to zagrać, jeżeli, jeżeli ktoś mnie, ktoś mnie, ktoś mi to pokaże i jeszcze raz mi odświeży, bo już mówię, raz się uczyłem na starej edycji, drugi raz się uczyłem na tej, trzeci raz nie wiem, czy bym to przeżył. Także, także liczę, liczę, że ktoś kiedyś się uśmiechnie i wyciągnie do mnie tę pomocną dłoń. Także na dzisiaj to będzie tyle. Jeżeli macie jakiekolwiek pytania, wątpliwości, to oczywiście dajcie znać, to będzie wszystko. Także dzięki wielkie, do następnego. Hej!